Komu służysz, za niego życie oddajesz. Najwznioślejsza jest zaś służba, gdy drugiemu posłużysz Bogiem. Na przykład dzieci są skatechizowane przez rodziców, nauczone modlitwy. To ważniejsze niż jedzenie. Kto Boga dał, wiele dał. Kto Boga nie dał, nic nie dał. Posługa jednak Ewangelii jest trudna, a nawet zagrożona, ponieważ słudzy słowa przeżywają dzisiaj koniunkturę nienawiści skierowanej do nich od owiec. To nie dziwi, zawsze tak bywało i dziś też. Niewiele godzin temu w Kłobucku kapłan został zamordowany przez byłego policjanta. To jest posiew nienawiści, która ośmiela. Czyż wzgarda nie jest siostrą nienawiści, a nienawiść nie jest kiełkującym zabójstwem? A jednak poza prawdą nie ma sensu i bez prawdy będzie rozpacz. Służący Ewangelii Jezusowej dają prawdę, prawdę dającą życie wieczne. Jeśli są to słudzy prawdy, dają towar najprzedniejszy. Człowiek jest istotą niesamodzielną i bez Boga niespełnioną. Dlatego człowiek potrzebuje dostawców prawdy, łaski i Boga. Tę rolę wypełniają kapłani. Z ludu wzięci często są jako i ludzie. Mimo to niosą w posłudze towar najprzedniejszy. Dają Boga, dają prawdę, przyzywają łaski, jakoś są pasterzami.
Należy strzec Kościoła, aby miał możliwość posługi zbawienia bez przeszkód. Kościół jako wychowawca narodów powinien być otoczony opieką, aby posługa narodom nie ucierpiała. Bóg, źródło wszystkiego, jest koniecznością nie do zastąpienia w życiu każdego człowieka. Wielu jest tak zdeformowanych zgorszeniem świata, tak jest upodlonych i zgorszonych antykulturą śmierci, że utracili zdolność, by pomyśleć o Bogu, a cóż dopiero się modlić. Cóż z tego, że kiedyś mieli życie katolickie, dziś żyją jak ludzkie zwierzęta. I do nich trzeba dotrzeć jeszcze raz z miłością, w mądrości, z modlitwą, która podnosi. Modlitwa przyzywa Boga i daje Boga. Dlatego wszyscy zagubieni i nieocaleni potrzebują łaski szczególnej, aby ich życie było życiem sensu i nadchodzącego owocu. Bo jeśli coś nie służy człowiekowi, jest jemu wrogie i niszczy owego człowieka. Niszczy kłamstwo. Ale na przykład na terenie dumnego miasta Łodzi ulice są zwężane tak, żeby auta nie było gdzie postawić. I to w imię jakichś tajemnych zaleceń, aby ludziom życie skrócić, upodlić i uczynić ich bardziej zniszczonymi. To dokonuje się rękami bezmyślnych, stchórzonych urzędników. I tak ze wszystkim jest. Dlatego świat potrzebuje mężnych głosicieli prawdy, którzy przywrócą ludzi do sensu, aby ludzie nie żyli przeciwko własnym interesom.
To jest też tak jak z matematyką w szkołach. Jest najbardziej sponiewieranym przedmiotem, znienawidzonym. No przecież matematyka uczy logiki i myślenia. Ale po cóż narodowi niewolników myślenie i logika? Jeszcze mogliby się o siebie upomnieć. A tak, po cóż im wiedzą wiedzieć, że są niewolnikami? Dlatego głosiciele prawdy w bardzo szerokim znaczeniu są zbawienną koniecznością. Blisko, daleko, tu i teraz i wszędzie. Jak światło dla oczu, tak prawda dla umysłu jest konieczną koniecznością. Prawda nie mająca alternatywy jest przeto obowiązkiem nieuniknionym, a sprawiedliwym, aż świętym. Prawda, czyli święta dyktatura. Trzeba ją roznosić, według niej żyć, ją głosić, jej bronić. To jest ten pasterski obowiązek wszystkich odpowiedzialnych, aby służąc narzędziem prawdy, przywracali ludzi do Bożego zamysłu, aby ci ludzie wreszcie dobrze poinformowani nie trwonili siebie w byle jakości i bezmyślności. Módl się więc, a więcej będzie ci dane. I ujawni się to, że pełnia, jedyność i całkowitość Boga w twoim życiu oznacza twoje rozkwitnienie i wieczne zaowocowanie. Największym darem jest dać człowiekowi mocne świadectwo, zaczątek wiary, przekonać człowieka, dając mu radosną nowinę o Zbawicielu, aby podjął, chwycił i zaczął żyć według najlepszej nowiny, jedynej nowiny o Bogu Zbawicielu. Wiara wymaga podporządkowania się Bogu, a modlitwa niech będzie taką intensywnością, jakby była relacją.
Bóg mówi znakami, wydarzeniami i sytuacją, w której się znajdujesz, Ty odpowiadasz posłuszeństwem, modlitwą i posłuszeństwem. Dlatego, kto trudzi się w posłudze słowa, w zatroskaniu o zbawienie, dokonuje służby najwznioślejszej. Gdyby tak zrobić ranking zajęć społecznych, które są bardzo przydatne i które są najważniejsze, to pewnie na miejscu pierwszym byłby lekarz, później może piekarz i tak dalej, a przed nimi będzie głosiciel Słowa Bożego. Ten, który, tak na przykład jak święci Cyryl i Metody, zapomnieli złego, stali się sługami prawdy i przekazali Słowianom dobrą nowinę o zbawieniu w ich języku. To jest rewelacja tamtych dni. Ci ludzcy geniusze, ci święci najdostojniejsi, ojcowie kultury, która zaczęła się od Ewangelii. Człowiek wprzęgnięty w dobrą nowinę i łaskę pozyskuje taką jakość, taką nowość, taką inność, że jego człowieczeństwo doznaje nowego zintensyfikowania i rozbudowy. Ten dopiero jest człowiekiem, kto Bogiem się wypełnił. Kto Bogu bowiem nie słyszał, ten żyje w zakłamaniu, domysłach i błędzie. Człowiek, który nie myśli o Bogu, jest bardzo groźny dla siebie i dla innych. Jest nieuzasadniony, nieprzewidywalny i nie ma wyraźnego celu. Namiętności mogą w nim wygrać. Może pójść za wyobrażeniami, może pójść za zgubą własną. Proś Pana Boga o to, aby Jego całkowitość zstąpiła na ciebie i spotkała się z twoją całkowitą otwartością, pragnieniem, głodem tegoż Boga. A doświadczywszy takiej łaski, czy nie pochwalisz się światu, znalazłem Boga i jest mi zbawiennie? Czy nie powiesz innym, aby i oni dostąpili tego samego? Stąd trzeba się modlić, czyli u Boga bywać, prosić Jego i Boga słuchać dla ocalenia własnego, dla ocalenia ostatecznego. Jakże słusznie ci święci, Cyryl i Metody, święci bracia, są uznani za patronów Europy. Czyż nie z ich posługi, czyli Bożego Słowa, nie została wygenerowana tam, na tych ziemiach, cywilizacja katolicka Chrystusa Zbawiciela, który uświęcając ludzi, uszlachetnił ich, a ci w miłości uczynnej stali się dobrodziejami świata w społecznym znaczeniu. Bo gdy przyszła Ewangelia Jezusa, to tereny dotknięte dobrą nowiną wzrosły niezwykłym rozwojem dokonań społecznych, cywilizacyjnych, naukowych, innych. Bez niej Europa tkwiłaby w pierwotnej stagnacji. Składałaby się z panów i niewolników, zemsty i okrucieństwa i niemiłosierdzia. A tak, człowiek, który poznał pojęcie bliźniego i miłości, czyli daru bezinteresownego, poznał przeznaczenie swoje Boga umiłowanego, taki człowiek, którego to spotkało, szlachetnieje i staje się dobrym darem dla innych. Teraz Twoja kolej, abyś, poznając prawdę, zobowiązał się do rycerskiego świadczenia o niej względem bliskich i dalekich, Czuj się zobowiązany do takiej ufności, by spadły z ciebie kajdany lęku i nieufności, abyś nie stawiał oporu Bogu swemu i abyś kochał najbliższych tak, byś im nie żałował prawdy, decyzji, rozkazu, pomocy, dobrej rady, uczynku miłosiernego co do duszy, a nawet co do ciała, byś ratował zagubionych w tym, co jest ich zagładą i czego im potrzeba, aby nie kontynuowali dziejów grzechowych własnego życia. Nie wystarczy zapatrzyć się w świętych, trzeba kroczyć ich śladami. I Twoje życie wymaga pójścia za wskazaniami świętych, którzy są głosem Boga ratującym grzeszników przed zagładą.